Dzień dobry, witajcie wszyscy na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Jako że się zaczynają loty, postanowiliśmy odwiedzić hodowców w Szczecinie, którzy lotują gołąbki. Jesteśmy tutaj u hodowcy. Tutaj proszę, proszę się.
U Jana Walewskiego.
U Jana Walewskiego, oddział Szczecin Dąbie.
zero czterysta szesnaście.
Tu chcieliśmy zapra- jutro jest pierwszy lot, tak? Koszowanie. Skąd? Ile, jaka odległość?
Około stu kilometrów.
Około stu kilometrów.
Odle... Nazwy nie pamiętam.
sto kilometrów z Niemiec.
Z Niemiec.
Gołąbków będzie ile zakoszowanych u Ciebie?
sto ileś.
Ponad setka, ponad setka. Teraz tutaj przejdziemy za chwilkę do hodowli. Kolega opowie, jak to wygląda, ile gołąbków, z jakich linii. Idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje.
I pozdrawiam wszystkich kolegów z oddziału.
Tak jest, pozdrawiamy serdecznie.
I prezesa Mariana.
Zachęcamy też do nagrywania, zapraszania mnie do film, filmowania, bo chyba wcześniej nie było, nie? Tej hodowli takiej, kto nagrywał.
Nie, nie.
W całej Polsce są takie filmiki, także pora zacząć, żeby Szczecin się trochę ruszył. Idziemy do gołębi zobaczyć. Cała hodowla ile ma? Tak mniej więcej, bo to wiadomo, dwieście gołąbków.
dwieście.
Jesteśmy w pierwszym takim półgołębnik to jest, bo to jest ogromny przedział.
Przedział dla, dla samic w dół.
Mm. Mhm.
Tylko gołębie są jeszcze nierozłączone.
Nie rozum.
Dopiero będą rozłączone po drugim locie.
I one idą na lot, tak?
Tak.
Wszystkie. Jakbyś mógł powiedzieć, z jakich to linii jest tak mniej więcej ogólnie.
No, najwięcej gołębi jest z linii Vandenabele.
Bandy na bewę.
To jest y, teraz podstawa. No i są inne, ale to już jest parę sztuk. Ale te się najlepiej spisują.
Hmm. Jakiś tutaj gołąbek jest taki, co dobrze leciał we wcześniejszych latach, jakiś wybitny taki, czy...
Yy, znaczy starych gołębi już nie ma. Tu są tylko gołębie yy, dwuletnie i roczne.
A, dwuletnie i roczne. I one w tamtym roku już leciały, tak? Czy...
Yy, jako yy, dwuletnie, te co są dwuletnie, leciały.
Mhm. Ładny gołąbek. Tak się prezentuje.
Jakbyś mógł jednego złapać, tak dla pokazu byśmy z tych gołąbków jakbyś mógł złapać.
No choć jeszcze tu są od razu te.
Tutaj. Tu jakieś jajka leżą.
Yy, to siedzi, tak se zrobiła, ale to będzie.
A.
O i tu jest yy, gołębnik dla wdowców.
Gołębnik dla wdowców.
Tyle, że za dużo tych gołąbków jest i mają poprzedzielane półki na pół. Bo zostało bardzo dużo młodych i gołębi rocznych.
Mhm. Na jajkach siedzą, nie?
Mhm.
I jeszcze, jakie to są linie, jakbyś mógł powtórzyć, żeby hodowcy usłyszeli? Z takich gołąbków, z takich, od takich hodowców.
Vandenabele.
Vandenabele.
Na, najwięcej jest gołąbków z Vandenabele, yy, szelensy.
Mhm.
Yy, patrz, kurde, to tak. Coś jest z tych, czekaj, pomyślę.
Wszystkie te gołąbki jutro jadą, zaposztowane są.
Tak, tak, tak.
I tam plus tamte samiczki.
Tak.
To ponad sto sztuk. Lot ponad sto kilometrów. Dzisiaj koszowanie o siedemnastej. Oddział Szczecin Dąbie. Miejmy nadzieję, że wszystkie w domu.
No miejmy nadzieję, że
Pogoda ma być ładna, z tego co tak sto kilometrów to...
pokażę gołąbka.
Mhm. Jaki to jest gołąbek?
Nie, niebieski pstry z linii yy, Dajka.
O. Samczyk.
Samczyk.
Samczyk. Rok tego gołąbka?
To jest yy, dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy. Hodowca. Czyli w tamtym roku już leciał, tak? Dobrze.
Mhm, mhm.
I do jakiej odległości doleciał? Jaki to... Ile konkursów zrobił? Bo ja tak...
Yy, tego nie wiem, bo nie, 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 nie zapisuję tego.
Aha. Czuję, ale przeleciał cały sezon.
Yy, nie leciał długich lotów, leciał do trzysta osiemdziesiąt kilometrów. Lot był za Szczecinem, nie?
Aha, trzysta osiemdziesiąt kilometrów.
Jako roczne.
Jako roczny.
No. To one wszystkie tak leciały.
Też pokażemy oczko. To takie te...
Jedno ma ciemne, drugie jasne.
Mm. Aha. O, takie.
Nie?
Aha, jedno jest ciemne, drugie jasne.
Nawet nie wiedziałem. <laughs>
Ale leci, ale leci.
Mhm.
O. To pokażemy, jak to wygląda z daleka. Czyściutko w gołębniku. Zobaczcie, hodowcy. Jak tutaj.
Jaki ciał jest. No. Chociaż nie są jeszcze rozłączone,
Mhm.
to nie ma żadnego lania ani suchutko.
Nie ma nic. Suchutko. Tak jest. Suchutko to podstawa.
No.
O, zobaczcie. Coś do wody podajesz na karmy, coś jakiś ten, czy po prostu na razie nic.
Na razie nic. Dostają tylko dietę i, i, i karmę lotową.
Mhm.
Razem mieszaną.
Gołąbki widać w dobrej kondycji. Nic nie siedzi, nie przykurczonego, wszystko jest.
Jest jeden gołąbek ze zerwanym skrzydłem, nie?
Mhm.
Który nie pójdzie na lot, nie?
Nie pójdzie.
Jest su super latał jako roczniak, ale no niestety przydarzyło mu się yy, zerwanie skrzydła.
Mhm.
I tak patrzę. A nie, to może, nie.
A tu widzę, widzę tak w hodowli większość siwków, mało jest czerwonych, tam białych, takich nie.
No jest gołąb.
Jest jeden. A tutaj się schował.
To jest z gołębi od Miecia Wyszomilskiego.
Mm.
Jego była samiczka, mój samczyk.
Mm. Który jest też rocznik jego gołąbka? Zobaczę tu.
dwadzieścia trzy, bo starszych nie ma.
dwadzieścia trzy, zobaczcie. Okej. Tutaj aż normalnie huczy w gołębniku, taką czuć energię. Tu jest taki samczyk też, zobaczcie.
To jest samczyk z Werkamenu.
Werkamenów.
Ten, ten ciemny, co za nim stoi, o co idzie.
Mhm.
On też jest identyko taki sam, widzisz?
Identyczny. Mhm.
Też ma białe lotka.
A jest, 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 no jest, no.
O, są razem.
O, o, są razem.
To są Werkameny.
Mhm. I też dobrze lecą.
Też, no są.
Mhm.
Jest gołąbek yy, półowy.
Mhm. Tutaj.
Płowy.
Mhm.
Płowy. Też od Miecia Wyszomirskiego, po jego samiczce, a mój samczyk.
Mhm. A powiedz mi tutaj w oddziale, ile was jest hodowców, którzy lotują?
No to
Dużo?
sześćdziesiąt coś tam, ale dokładnie nie wiem, nie?
sześćdziesiąt. I to ten oddział Szczecin Dąbie, tak? To jest
Szczecin Dąbie zero czterysta szesnaście.
zero czterysta szesnaście. To czyli jest trochę, jest trochę hodowców, jest, jest się z kim konkurować, nie?
Mhm.
Tutaj te dwa białolotki to...
To jest tego, co trzymali, Van Dyke, a to jest Vandenabele.
Mhm. Van den Abele, Van Dijk.
I ten też tu białolotek Vandenabele, tu też Vandenabele.
Mhm. Białolotki, nie? Jakby z jednego tego, nie?
Tak, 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 tak.
Ta cecha taka u gołębi.
Mhm, mhm.
Ostrość. I tu u góry też ten, co był wcześniejszy. Czyli te gołąbki tutaj wszystkie, to do jakiej odległości maksymalnie chciałbyś w tym roku, żeby przeleciały? Ile?
No, cały, cały, wszystkie loty.
Wszystkie loty. Najdłuższy lot to jest ile kilometrów będzie? siedemset?
siedemset czterdzieści.
siedemset czterdzieści. Na tą chwilę do, do sprzedania z gołąbków nic nie masz, tak? Jakby ktoś...
Nie, nie, na razie nie.
Wszystko na razie nic, na razie nic nie ma, hodowcy jakby...
Na razie. O, tu poszedł Bergamen na jajeczka.
No jajeczka.
Tu jest moja stara rasa gołębi.
Mhm. Tutaj.
Akurat są dwa maza.
Mhm.
Yy, po najlepszym moim gołębiu, który w tamtym roku mi zdechł, miał dziewiętnaście lat.
dziewiętnaście lat. I to są gołąbki po nim, tak?
Tak, tak. To już są wnuki.
Wnuki. Czyli gołąbki tak jak do dwudziestu lat, powyżej nawet, nie?
Mhm, mhm, mhm. Miałem gołębia płowego, który miał ponad dwadzieścia lat.
dwadzieścia.
dwadzieścia dwa lata.
I one są do końca płodne? Czy jak to wygląda? Nie, nie.
Nie, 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 do pewnego momentu, ale nawet i tam mają dwanaście czy piętnaście lat, to potrafią yy, płodzić, nie?
Mhm.
Hodowlą zajmujesz się sam, czy ktoś pomaga?
Nie, zajmuję się hodowlą sam, nie?
Sam. Syn zainteresuje się, czy
No, syn no, interesuje się jedzeniem.
jedzenie? <laughs> Jedzenie i ten, picie.
No. Lubi gołębie, ale wiesz.
Aha, to dobrze, chociaż lubi, nie? To jest dobrze, że...
Ale w czym? <laughs>
<laughs>
Tego nie nagrywaj. Wycofaj.
No, to znaczy... Dzisiaj miały oblot, czy nie miały już? Dzisiaj, dzisiaj już.
Nie, nie, nie. Wczoraj były na treningu yy, z trzydziestu kilometrów.
I nie było żadnych strat, nic, wszystko.
Yy, spóźniły się dwie samiczki.
A mówiłeś, no, że dzisiaj.
Yy, dzisiaj rano przyleciały, ale nigdzie nie weszły. Podejrzewam, że rozgonił ich yy, jastrząb,
Mhm.
bo parę sztuk się yy, zbierało i pod wieczór przyszły chyba ze trzy i rano dwie.
Czyli tutaj u Ciebie zaczyna sezon ilością stu sztuk, tak? stu sztuk.
No tak, ale będę schodził z tego, nie?
Mhm.
Bo y, nie będę już dorabiał półek, a teraz poprzegradzałem, bo szkoda mi ich było. Nawet nie wiadomo co, y, co wyrzucić, nie?
No tak.
Które będą się sprawować lepiej.
Lep-, lepiej chyba iść w ilość, znaczy ten w jakość niż chyba w ilość, nie?
No, no, no. Ale mam parę e, super gołębi Vandenabele, nie?
Mhm.
Samiczka jest oryginalna od Vandenabele, a samczyka kupiłem na aukcji od świętej pamięci Stanisława Krzyżaka.
Mhm.
I to się sparzyłem. Żaden gołąb mi nie zginął w locie. Nawet siadają czołowo, ale są dosyć duże i, i drapieżnik je łapie, nie?
Łapie.
Przeważnie samczyki.
Tutaj blisko rzeka, nie? To też to
Mhm, mhm.
jak jeżdżę samochodem z żoną, czy z córką, z synem, to widzimy, jak gołąbki latają tutaj. Trening musi być.
Nie, gołębie są zdrowe, nie, nie chorują.
Najważniejsze, że są zdrowe, jest suchutko w gołębniku, zobaczcie tutaj, nic nie ma.
No. No, nie, ja wiem, z dwa tygodnie temu chyba sprzątałem, ale no, ale o.
Mhm. Tutaj parka jakaś siedzi.
Suchutko.
Nawet kał taki, co z jajek schodzą, to jest wszystko wiązane.
Tu każda cela jest podpisana. Tutaj czy tak już było kiedyś, kiedyś było.
Nie, to kiedyś napisałem, jakie tam młódki były.
Mhm. A i tak zostało po prostu.
I tak po prostu moje lenistwo.
No nie. Tutaj gołąbki. Dużo słyszałem taką opinię, bo ja się uczę o tych gołębiach pocztowych, że taka łezka przy oku, jak ma ten gołąbek tutaj, to jest jakiś znak szczególny, że to dobrze lecą gołąbki. To prawda, czy to, czy mit i kit chyba?
No, nie, to tam powiem, są wyjątkowe gołębie, co mają łezkę, są, które nie mają łezki, nie?
Mhm, tutaj mamy jakiego gołąbka?
Gołąbek z Vandenabele, nie?
Z Vandenabele. Czyli takie gołąbki z tej linii się u Ciebie najlepiej sprawdzają.
Tak, tak. To jest krzyżówka yy, od Waldka i gołębie po mojej najlepszej parze, nie?
Mhm. Mhm.
Waldek jak będzie oglądał, to będzie wiedział, nie? Gołąbek jest, o, patrz jak wyrósł. Z dwudziestego trzeciego roku.
Mhm.
Siedem, no nie będę numeru mówił.
Tak. O, tak zostawimy to ujęcie przez chwilkę. O.
No, pokaż się. Możesz zbliżenie na oko zrobić.
Już widać oczko. Okej.
O, puści go.
O.
Tak?
Tak, już jest.
O, i gołąbek pójdzie na swoje gniazdo, to pomyłkę zrobił.
Mhm.
Musi podfrunąć.
I o której oni tak rano pewnie, szósta, siódma gdzieś, nie wypuszczają.
Yy, zależy od pogody, musi być yy, no, zasady słońce i chociaż yy, powyżej dziesięciu stopni, nie?
O, to, to nie wiedziałem tego.
No, bo to jednak mięśnie im sztywnieją, jak wylecą z ciepłego, z ciepłej kabiny na zimne, to
dziesięć. To czyli jakby nie było tych warunków spełnionych, to by nie puścili.
no raczej nie.
Raczej nie.
Trzeba, będą czekać, nie?
Będą czekać. To taka rozgrzewka jutro, nie? Przed nimi sto kilometrów.
No, no, to jest taka zabawa, nie?
Mhm.
Czyli jutro, jutro się w całej Polsce zaczynają loty, tak? Czy, czy to jest już...
Już, już się zaczęły.
Mhm.
Już niektórzy, niektóre oddziały miały loty. I pi-, pi-, pierwszy lot. A jak im tam wyszło, to nie. Nie. Jednym lepiej, drugim gorzej.
Tak jest. Blisko gołąb. To są wnuczki tego gołębia, co mówiłeś, narościatego, który dziewiętnaście lat, tak?
Tam, na rozciatego.
Przeżył w hodowli.
Płodził do dwudziestego roku.
Ja cię. Mhm. One są takie mazane, nie? Jak mówiłeś, nie?
Tak, tak, tak.
Zobaczcie.
Ale są niebieskie, są niebieskie z jednym białym piórem, nie?
Mhm.
To dużo takich gołąbków się pokazywało u niego, nie?
Zachęcamy też innych hodowców ze Szczecina i tutaj okolic, jakby ktoś chciał nagrać filmik, to śmiało tu można do mnie pisać, nie ma problemu. Dostępny jestem tylko w weekendy, bo tak to pracuję.
No, tu też jest wnuczek narościatego, nie?
Mhm.
O, nawet już kilof dziób ma.
Teraz zrobimy, zaraz go.
W jasne lepiej, czy?
No tak, tak widać wszystko.
O.
Zaraz przybliżę.
No tu popatrz, tak, pięknie.
O. Trochę dalej, o. Też dwudziesty trzeci rocznik.
Tak, tak.
dwudziesty trzeci rocznik.
O, i pióro. A ten wyjątkowo ma jeszcze z drugiej strony.
O.
O, lotko. Ma czym wiosłować.
Ma czym wiosłować. Piękne gołębie. Ja to lubię, jak gołębie są takie masiste, zdrowe, a nie te
Zadbane, nie?
zadbane, tak. O to chodzi, żeby były zadbane gołąbki. Ja tu nie jestem jakimś ekspertem, tu jest ekspert od gołębi, ja jestem od gołębi ozdobnych, ale
No, trzymam gołębie od osiemdziesiątego pierwszego roku.
ile już lat? osiemdziesiąt, o, już. To jeszcze mnie na świecie nie było.
<laughs>
Jeszcze mnie na świecie nie było. I nie było żadnych przerw. Cały czas były.
Były jakieś tam małe przerwy, były, nie?
Mhm.
To nie powiem, że nie było, ale były, nie? Tu jest gołąbek. Też z narościatego wnuczek.
Oczko z drugiej strony.
Na rozsiaty miał około czterdzieści konkursów.
Na roś. czterdzieści konkursów. Piękne gołębie, piękne. Czekaj, zrobimy tak.
I,
O, żeby było widać.
i latał wszystko. Od stu do osiemset sześćdziesiąt.
Wszystko zaliczone.
Tak. I czoło siadał ze stu i czoło z osiemset sześćdziesiąt.
Mhm. Dobra, jest. Z białych gołębi nic nie ma u siebie.
Są, są.
Są, są białe?
Znaczy, chcesz pocztowego białego zobaczyć?
Tak, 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 tak.
Ja przyniosę.
Dobra. Ja taki sentyment do mi.
No nie, musimy chodź, chodź, chodź. O, tu jest samiczka. To też jest od Miecia Wyszomierskiego.
Mhm.
Po Pułowej i po moim Szymlu.
I to nie ma znaczenia, czy biały gołąb pocztowy, czy zwykły, siwy.
No nie, no dają se radę, nie?
Leci. Dają sobie radę.
Były trzy, jedna samiczka, późna młoda. Z dwa razy ładnie przyszła, na trzecim locie zginęła, nie?
Mhm. Też dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak? Widzę rocznik po zielonej obrączce.
Tak, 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 tak.
Skrzydło może rozłóż. Zobaczymy. No, tak. O.
Też ładne ma skrzydełko.
Mhm.
Czyściutkie.
I ona też idzie dzisiaj.
Też, też.
Też.
Tak.
Piękne skrzydełko. O, elegancko już to z. Ona teraz dosyć chyba jajko, nie? Przy tym wejściu, nie? I on tak <laughs> się, siedzą
Tak, tak, tak. Jak wchodzę, to muszę otwierać drzwi i wyganiać go, nie?
delikatnie. <laughs>
Ale to chwilowe. Potem już się rozdzieli samice, samce. Tu będą siedzieć samice, tam samce, a tam samce.
Mhm.
Jeszcze raz przypomnijmy, przypomnijmy oddział.
Od, oddział Szczecin Dąbie zero czterysta szesnaście.
Szczecin Dąbie zero czterysta szesnaście. Jutro jak się uda, to nagramy powrót gołąbków.
Mhm, mhm.
Ilość sztuk zakoszowanych będzie około stu. Pójdziemy do samiczek, jeszcze nie będziemy tu przeszkadzać. One sobie...
Mo, może młode pokażemy.
Do oddzielnym filmiku damy młode.
Tak?
No, oddzielnym filmiku damy młode, żeby było rozdzielone, żeby hodowcy się nie, nie gubili.
Dobra, to wejdź tu. Ja już tu nie będę.
O. Tu są samiczki, zobaczcie sobie.
No to są samczyki i samiczki, bo to one jeszcze nie są rozdzielone.
Sa, a, już, a, sam rozdzielone. Mhm. Karma jakaś mieszanka specjalna, czy to...
Nie, yy, dostają teraz dietę i, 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 i lotową yy, bez grochu.
Mhm. To jest czerwony. To czerwona to samiczka jest, tak? Też.
Tak, tak, tak. To jest Ar Arden, yy, Arden, Arden Wos.
Gołąbki siedzą. Także hodowcy tutaj widzicie, cała, mieliśmy wam całą ekipę gołąbków, która będzie w tym roku walczyła na dystansie. I to siedem konkursów, osiem konkursów jest? Lotów w tym roku?
Chyba czternaście.
O czternaście, o kurde, czternaście, czternaście lotów.
No.
Będą miały co przelecieć.
Mhm.
Tu jest łezka. Tomek, jak tam oglądasz, to zobacz, jak tutaj w Szczecinie hodowcy hodują gołąbki pocztowe. Oddział Szczecin Dąbie.
Tom, Tomek ten ze Śląska.
Tak.
To mówiłeś o tych D V-ach. Nie?
Takie gołąbki. Tam trzy Także dziękujemy tutaj hodowcy, o, że udostępnił nam swoją hodowlę. Będą relacje z przylotów gołąbków, jeżeli czas pozwoli. Także serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy wszystkich hodowców gołębi pocztowych, także gołębi ozdobnych w całej Polsce.
Dziękujemy.
Dziękujemy i do zobaczenia na kolejnych filmikach. Pozdrawiamy.